Wracamy do naszej rozmowy. Dzisiaj rozmawiamy o różnicy między windykatorem a komornikiem. Trochę już powiedzieliśmy. No i chodzi o to chyba głównie firmom windykacyjnym, żeby nas tym komornikiem postraszyć, tak żebyśmy jak najszybciej wzięli się do roboty i spłacili nasze długi.
Tak, spłacili nasze rzekome bądź też nienależne długi najpewniej, dlatego że e, proszę pamiętać, że tak łatwo e, instytucje finansowe e, swoich należności, e, które są faktycznie e, wymagalne, e, czyli takie, które podlegają spłacie i nie są przedawnione, tak łatwo i, i firmom windykacyjnym e, chętnie nie odsprzedają. Natomiast jaka jest różnica? Przede wszystkim e, komornik. Komornik działa na podstawie ustawy, jest instytucją i osobą, która została powołana do tego, żeby prawnie egzekwować w postępowaniu egzekucyjnym zasądzone należnie, czy też no, przede wszystkim tak sumy, kwoty pieniędzy, należności, które przysługują innym osobom, ale robi to na podstawie wydanego prawomocnie wyroku, który stwierdza, że taka i taka osoba ma zapłacić konkretną sumę pieniędzy.
Mhm.
Jeżeli dobrowolnie tego nie zapłaci, to dopiero jest uruchamiana procedura związana z postępowaniem egzekucyjnym, które ma na celu wyegzekwowanie właśnie przez komornika e, takich należności, które przysługują danej osobie. Także to też nie jest tak, że jak jest postępowanie sądowe i faktycznie ktoś e, ma stwierdzone, że jest należny daną sumę pieniędzy, to jeszcze nie znaczy, że od razu zaraz za chwilę przyjdzie do nas komornik, bo taka osoba może dobrowolnie spłacić, może dogadać się z, ze swoim wierzycielem, na jakiej zasadzie będą te należności spłacane, jak również można prosić sąd o rozłożenie na raty, tak, takich, takich sum, więc to, to też nie jest już od razu taki warunek, że komornik zaraz będzie wchodził.
To nie jest jednoznaczne, mamy w tej kwestii zawsze też coś do powiedzenia.
Nie, natomiast komornik tak, komornik jest, jest, działa na podstawie ustawy o komornikach sądowych i egzekucji, na podstawie przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego, na, na podstawie przepisów i Kodeksu Cywilnego również, więc jest to osoba, <clears throat> która działa na podstawie i w granicach prawa. Ma uprawnienia oczywiście takie, że może przyjść, przeprowadzić egzekucję bezpośrednią, może zajmować ruchomości jakieś, tak jakby telewizor, sprzęt A G D, R T V w domu. Mamy obowiązek wpuścić taką osobę. Taka obo-, ta komornik ma prawo wejść z policją do takiego mieszkania. Musi mieć również ochronę prawną przed jakimiś różnymi atakami, prawda?
Mhm.
Różne są reakcje osób, od których jest, są egzekwowane takie należności.
Ale tak jak mówiliśmy, jest to już w skrajnych przypadkach taka egzekucja przede wszystkim się odbywa, kiedy...
Tak, jeżeli już nie jest możliwe przeprowadzenie jej w inny sposób, czy, czy zajęcie nieruchomości.
Mhm. Czy osoba się uchyla po prostu? Mhm.
Także to jest naprawdę ogrom czynności, które może przeprowadzić komornik.
Natomiast tutaj skupiamy się dziś na tym, jak on jest, jak instytucja komornika jest wykorzystywana przez firmy windykacyjne, aby tylko postraszyć naszego dłużnika.
Mhm.
Natomiast windykator. Windykator jest zupełnie, nie ma tutaj przepisów przewidzianych prawem, na jakiej zasadzie działa. Windykator jest pracownikiem po prostu spółki akcyjnej najczęściej, bądź tych funduszy, które odkupują należności, te przedawnione długi. Także jego nie, nie chroni tutaj, nie jest funkcjonariuszem publicznym. Jest równie taką samą osobą, jak nasz, załóżmy, sąsiad, który przychodzi i nas, i nas może nękać, tak? Albo osoba w ogóle z ulicy, która mogła sobie ubzdurać, że, że akurat pani jest mi winna sto tysięcy i ja panią będę nachodził, bo sobie to ubzdurałem, załóżmy, z powodu różnych y, y, jakichś tam y, psychicznych urojeń, bo, bo też takie sytuacje się mogą zdarzyć. To, to nie chodzi o to. Chciałabym Państwu tylko pokazać, jaka jest różnica na, na takim przykładzie, tak? Komornik przychodzi, e, czy komornik prowadzi egzekucję na podstawie tytułu, na podstawie wyroku, na podstawie tytułu egzekucyjnego w granicach przewidzianych prawem. Natomiast windykator, tak jak mówię, można to porównać z osobą, która uroiła sobie, że jesteśmy winni i będzie nas nachodziła.
Mhm.
No i co możemy zrobić w takiej sytuacji? W takiej sytuacji absolutnie możemy wezwać policję, bo nie życzymy sobie, żeby ktoś przychodził do nas. Taka osoba ma, ma mniej praw zdecydowanie niż nawet nasz sąsiad, który by nas nachodził, bo nasz sąsiad ma klucze od klatki, a windykator nie ma klucza od klatki.
Tak, i to też jest ta kwestia, o której wcześniej mówiliśmy, że zazwyczaj jeżeli taka osoba do nas przychodzi, to też ma na celu, żeby sąsiedzi się dowiedzieli, żeby w nas wzbudzić takie poczucie winy, żebyśmy byli wśród, tak, sąsiadów już tak oceniani, no to jest ten dłużnik, tak, on, no niestety, nie jest to porządny człowiek, bo tak zazwyczaj się odbiera.
Tak, wstydu. Nachodzą go, tak, nachodzą go, bo nie chce zwracać i muszą się, y, muszą się y, akurat uciekać do takich środków.
Tak.
Y,
I co ważne, zazwyczaj chyba e, wszyscy dookoła, bo tak mi się wydaje, że tak jednak w społeczeństwie jest przyjęte, że wszyscy dookoła myślą, że to jest wina tej osoby, chociaż nie zawsze tak jest.
Dokładnie, tak jak mówiliśmy nieraz, to, że nie, my nie mamy żadnego długu, to nie znaczy, że nie zostanie do nas to przypisane błędnie. Zdarzają się takie sytuacje. Mamy takich klientów, którzy nie mają żadnych należności, którzy mają nawet rachunki za to, że zakupili jakiś sprzęt, po czym, dostaje, po, po czym taka firma sprzedaje ten dług innej firmie i oni otrzymują za chwilę od tej firmy, że czegoś nie zapłacili i że są akurat dłużnikami tej kolejnej, następnej firmy, od której ta odkupiła wcześniejsze nasze, nasze zobowiązanie, które już spłaciliśmy. E, Także jakie nam przysługują prawa do, do, do takiej osoby?
Mhm.
Możemy nagrywać, możemy poinformować, że, że takie, taka osoba i taka wizyta jest nagrywana. Możemy wezwać policję, że nie życzymy sobie, żeby taka osoba nas nachodziła. To różnica między komornikiem a windykatorem jest taka sama, znaczy taka sama. Żeby to zobrazować dobrze, można to porównać do tego, jaka jest różnica między policjantem a ochroniarzem w sklepie.
Mhm. Dobra, do rozmowy jeszcze wrócimy, teraz chwila muzyki.